Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o PlayStation 5 Pro, które można powiedzieć, że już my znamy wygląd, mniej więcej cenę. Są jeszcze dwie niespójne informacje na temat daty premiery tego urządzenia. No to co, kochani, jedziemy. Tu mam małą ściągaweczkę. Poczekajcie, żebym sobie to, a może inaczej, to sobie tak zostawię, a po prostu sobie o, no i to jest życie, słuchajcie. Tutaj sobie trochę komputerek bliżej przysunąłem. Majka też sobie poprawię. O, dobrze. Słuchajcie, wygląd wam postaram się wrzucić w miniaturce, albo może tu gdzieś z boku, zobaczymy. Na ten moment konsola ma kosztować 600-650 dolarów. Jedno źródło podaje, drugie źródło podaje, słuchajcie, no właśnie, mają być dwie wersje, z napędem, bez, czy to będzie 600, czy 650, czy 700. Tak czy siak rozmawiamy mniej więcej o jakichś 3000, myślę, że tak w Polsce mniej więcej ta konsola może koło trójki kosztować. Niby 599 dolarów to jest 2400 zł, a 700 dolarów to jest 2700, ale znając jeszcze naszą europejską marżę, jednak my mamy euro, to myślę, że ta konsola w Polsce może nawet kosztować 2999 zł. Na premierę oczywiście mówimy. Mają być dwie wersje z napędem i bez, czyli ok, w porządku. No i słuchajcie, tak, albo 6 grudnia, ale ja bardziej myślę, że ten Black Friday, okienko Black Friday'a, czyli 25-29 listopad, to jest naprawdę dobry, dobry pomysł. Rzucenie tego z jakimiś dobrymi aktualizacjami do gier, które właśnie się już ukazały na ten moment. Single i gier od first party Sony, a także ekskluzywów od third party, a także od third party, przepraszam, a także po prostu jakiś multiplatform, tak, z których może ta konsola skorzystać. Przejdźmy, słuchajcie, do danych. Konsola ma mieć CPU Zen 2 3,9 GHz, pamięci RAM ma mieć 16 GB GDDR6 576 GB na sekundę. Ma być oczywiście ten PlayStation Spectral Super Resolution PSSR. Funkcja ma pozwolić na 4K przy 120 klatkach na sekundę, czyli rozumiem, że to jest jakiś DLSS sonowski. No i jak najbardziej jest to potrzebne w konsolach. Ray Tracing ma przekraczać możliwości 7700 XT z RDNA 4, cokolwiek to oznacza. Więc i jeszcze oczywiście najważniejsze GPU, GPU na bazie RDNA trójeczki 33,5 teraflopa, czyli no słuchajcie, od takiego Series Xa no, dużo bardziej potężny sprzęt. Głównie pewnie się to przełoży, słuchajcie, na rozdzielczość w grach, na klatkaż, na detale. No, jak najbardziej. To może być to, czego faktycznie ostatnio oglądałem też, słuchajcie, fajny materiał Digital Foundry, którzy mówią, że faktycznie to dopiero taki przeskok mocy będzie na PlayStation 6 i kolejnym Xboxie, bo będzie to machine learning i AI, a tutaj jakby trochę przecenili te konsole. I Xbox, i Microsoft przecenił Series X, i 5, i PlayStation 5 przeceniło też PlayStation 5. Co to ola Boga będzie? A widzimy, co się dzieje. Wyszedł silnik Unreal Engine 5 i no w zasadzie żadna gra nie jest w stanie w 4K działać. Bo oczywiście nawet na PC jest to trudne, ale też są problemy, żeby to chociaż w 2K chodziło, więc stąd pewnie PlayStation 5 Pro, żeby jednak no ten ray tracing był fajniejszy, no bo nie oszukujmy się, to co możemy zobaczyć na PC w takim Alan Wake'u 2, to co oferują konsole, a w zasadzie Alan Wake 2 nie oferuje na konsolach w ogóle ray tracingu, więc no rozumiem ten ruch jakby, bo trochę się zaczyna powtarzać to, co mieliśmy przy czasie PS4 i Xboxa One'a, no że no, nie do końca te konsole sprostają tej technologii, która po prostu nadeszła, można już powiedzieć, jest z nami od jakiegoś czasu. Pamiętajcie, że też jedni i drudzy chwalili się, że a mamy takie wsparcie technologii, takie wsparcie, tamto, tamto, siamto, wamto, tylko podobno implementacja tych technik jest zbyt czasochłonna, kosztuje za dużo hajsu, żeby to wszystko się zgrywało. Lepiej dać po prostu czystą moc, bo jest to łatwiejsze do ogarnięcia. No i tak PlayStation 5 pod koniec tego roku to będzie najmocniejsza konsola. Na pewno gry na niej będą najładniej wyglądać, nie ma nawet o czym rozmawiać. No, matematyki nie oszukamy. Oczywiście, że to nie będzie jakiś next gen, tylko po prostu dużo wyższa rozdzielczość, czyli będziemy mieli ostrzejszy obraz z dużo fajniejszym ray tracingiem, płynniejsza rozgrywka, pewnie będzie więcej, wiecie, będzie dalszy lot, czyli ten lot to lots of detail, tak, to ile detali widzimy, jak bogata jest ta sceneria, ile drzew mamy, ile kwiatuszków, ile roślinek, no to na pewno PlayStation 5 właśnie ten FOV-em, tym wszystkim będzie najlepszą konsolą, jaką będziesz mógł mieć, czy ty, czy ja, czy Tomek na pewno, <laughs> pozdro Tomuś, w domu. No jestem ciekaw, słuchajcie, mówię, spodziewam się to po prostu mocarnej konsoli, ale nic ponadto jakiegoś uchów i jachów. Myślę, że nie będzie już aż takiego wow jak przy Xbox One X i PlayStation 4 Pro z tych zwykłych konsol. Tam ta moc była naprawdę mega Chociaż słuchajcie, może nie będę dzielił skóry na niedźwiedziu. Zobaczymy. Jestem ciekaw, co z tego będzie. No już tak, wygląd mamy, specyfikację mamy, cenę mamy. Pytanie tylko, czy faktycznie to będzie grudzień, czy raczej zdecydują się. Nie jest to odległa data, bo tam podawany jest koniec listopada, to początek grudnia, więc myślę, że w tym okienku coś nam rzucą. Niebawem ma być zresztą jakiś pokaz, pewnie prezentacja pierwszych gier, jak i samego sprzętu, bo teraz pamiętajmy, że PlayStation ma to 30 lat anniversary i właśnie na grafice zostało potwierdzone, jak to Pro będzie wyglądać i na pewno na okazję tego szykują coś fajnego, coś fajnego nam zaprezentują. Dajcie znać, kochani, czy jesteście zainteresowani, włazicie w PlayStation 4, przepraszam, wchodzicie w PlayStation 5 Pro, nie 4, PlayStation 5 Pro, wchodzicie na premierę, łykacie, czy dajecie sobie na wstrzyma i nie dajecie się nabrać na trochę wyższą rozdzielczość i to, co Wam oferuje piątka, w zupełności Wam wystarczy, by dobrze się bawić. Mi na ten moment wystarczy, ale jak zobaczę, faktycznie na pewno Tomek będzie miał pierwszy i będziemy sobie jakieś u Tomka na pewno jakieś porównania robić. Wtedy jak zobaczę na moje oczy, jak to się mówi, jak to się prezentuje, a może nawet Tomka ściągnę ja do siebie, bo tutaj jednak będzie możliwość postawić dwa telewizory OLED obok siebie i zrobić naprawdę konkretne porównanie. Tu będzie na OLEDzie jednym zwykła piątka, na drugim OLEDzie będzie PS5 Pro i sobie zobaczymy w tych samych grach, co mamy, czego nie mamy, co tracimy, co zyskujemy. I tyle, kochani. Pamiętajcie też o subskrypcji, lajku, komentarzu. Niech się kanałek rozwija. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i dajcie znać, co Wy o tym wszystkim myślicie. Będą zerwane gacie czy nie. Pozdrawiam Was serdecznie. Yo!